P30 Pro. Pierwsze wrażenie. O kurde, zobaczcie ten kolor, zobaczcie tą tapetę, ten notch maluteńki. O wiele lepsze rozwiązanie niż w S10 wykrojony ekran. Wolę notcha, zobaczcie ten kolor, piękny. Taki sam zamówiłem, taki sam będzie na unboxingu, podejrzewam, że jutro albo pojutrze, może pojutrze. Tapeta piękna. Kurde, taką tapetę bym sobie ściągnął na S10. Fajna bardzo tapeta, podoba mi się. Wszystko widać, wszystko czytelne. Aplikacje wszystkie chodzą ciach, ciach, ciach. Szybciej niż w iPhone'ie, człowieku. Zobaczcie na tą kamerę, jak to jest solidnie zrobione. To widać, że to jest premium. Tu widać to premium. Przednia kamera niestety, no zdjęcia takie średnie, muszę powiedzieć, jest średnio, ale tylna, zobacz, to jest wide angle lens, szerokie 4x3 40, 40 meksów. Zobacz na detale, człowieku, tu jest detali moc. To jest już normalny lens, nie telefoto, tylko zwykły, ani nie wide, to jest zwykły. I tu jest już telefoto, zobacz, zobacz, ile tu jest detali na Lewandowskim, tutaj obok, teraz jest jeszcze bliżej i zaraz pójdziemy na full, na 30 razy, no to już jest rozmyte. Małe sample wideo zrobiłem. Zobaczcie, jak to wygląda w 4K. Zbliżamy, zaraz zbliżymy na full. Jesteście w stanie to odczytać. I to jest na full, patrz. Patrz, jaka jest jakość, człowieku. A jak to jest daleko. No trochę się trzęsie, wiadomo, ręka się trochę trzęsie. Ale jestem w stanie jeszcze to odczytać. No w innych telefonach nie byłbyś w stanie tego odczytać. Zobacz, jak to jest daleko. Zobacz, widzisz to? I tu jest wide angle. Kurde. Jest jeszcze zwykła P30. No w kolorze niebieskim. Pro bardziej mi się podoba niż ta. W każdym razie unboxing będzie pojutrze albo jutro. Nie wiem, jakoś tak. Ogólnie wygląda zajebiście. Zobaczymy, co wyjdzie w praniu, jak go porównamy z iPhone'em i z Galaxy S10 Plus.